Ten niewielki element, jakim jest czujnik różnicy ciśnień DPF, występuje w dwóch rodzajach. Pierwszy mierzy ciśnienie przed filtrem, drugi mierzy i porównuje ciśnienie przed i za filtrem. Montuje się go w bliskiej okolicy samego filtra w komorze silnika. Jego działanie najczęściej porównuje się do funkcjonowania tensometru, w którym wzrost ciśnienia powoduje proporcjonalny wzrost napięcia. Natomiast możliwość odnotowania poziomu zapełnienia filtra daje fakt zmiany wartości sygnału czujnika spowodowanej przez zniekształcenia membrany. Innymi słowy, dzięki prawidłowemu funkcjonowaniu tego czujnika możliwy jest pomiar ilości cząstek stałych zatrzymanych w filtrze i poinformowanie o potrzebie uruchomienia procesu samoczynnej regeneracji. Wielokrotnie poszukiwaną kwestią jest to, jak oszukać czujnik DPF, czy też, jak kto woli, jak oszukać czujnik różnicy ciśnień. Na te pytania nie będziemy odpowiadać, gdyż nie chcemy wspierać niebezpiecznych praktyk mających wpływ nie tylko na funkcjonowanie samochodu, ale także na ogólny stan powietrza. Jeśli chcesz się dowiedzieć, jak sprawdzić czujnik ciśnienia spalin, wpadnij do nas na stronę www.filtry-dpf-fap.pl.